Już dawno temu, jak człowiek był szykowany do jakiejś planowej operacji, to mówiło mu się, najpierw proszę wyleczyć sobie zęby. Ale co znaczy wyleczyć? To znaczy, że jak miał zęby zepsute, to je po prostu usuwał. Bo wiedzieli, że tego się wyleczyć nie da tak naprawdę, bo jak jest maleńki ubytek, to oczywiście można to zrobić, ale jak już ząb boli, dokucza, pulsuje, co jakiś czas puchnie, pojawia się gula ropna i tak dalej, to tego zęba już się nie da wyleczyć. To znaczy da się, ale u nas nikt o tym nie wie. Leczenie polega na tym, żeby zatruć tego zęba, wyciągnąć nerw i zrobić takie wypełnienie, to się nazywa kanałowe leczenie zęba. No i teraz taki człowiek właśnie robi te wszystkie badania, zażywa całą masę leków przeciwzapalnych, w konsekwencji wysiada mu wątroba, później nerki, później ma jeszcze inne zaburzenia, później taki płaczący zjawia się w gabinecie naturoterapeuty. Przecież by nie musiał. To nie są ludzie, którzy nie byli u lekarza. To nie są ludzie, którzy chodzą do tak zwanych szarlatanów, tylko oni przeszli całą drogę. Od tego swojego lekarza rodzinnego, on ich skierował do jednego specjalisty, do drugiego, do trzeciego i w końcu, jak już wydali te wszystkie pieniądze na te badania, te segregatory pełne badań mają, to taki lekarz mówi, nie, nie, to już ja tutaj nic nie mogę pomóc, proszę iść po prostu zwrócić się do psychiatry, bo pani ma to wszystko w głowie.